Cześć, witam serdecznie, Darek Lech, aktor, ekolog. Jesteśmy właśnie w specjalnym miejscu, jesteśmy w ekostrefie tutaj. Ekostrefa to specjalne miejsce, w którym Fundacja Ekorozwoju oraz odpowiedzialna marka Bosman uczą się wspólnie z innymi odpowiedzialności. Tutaj przy mnie jest Kinga.
Kinga.
E, przy mnie jest Kinga, ty przyjechałaś z...
Jestem, jestem tutaj mieszkanką Szczecina.
Je, jesteś mieszkanką Szczecina. E, Kinga, e, e, dlaczego akurat zainteresowałaś się tym miejscem w ogóle?
W ogóle.
No.
Yy, dowiedziałam się ze szkoły, że na Dniach Morza będą właśnie warsztaty marynistyczne i ekologiczne.
I ekologiczne, super.
I właśnie, a najbardziej interesowały mnie warsztaty z nurkowania. I w związku z tym właśnie, jak widać, jeszcze włosy są trochę mokre, no ale chwilę temu właśnie wróciłam z basenu, ze sztucznej rafy koralowej, z nurkowania.
Aha, aha. A co, pływasz trochę?
Bardzo mi się podobało. Już dzisiaj drugi raz byłam.
No i super. I co, lubisz morze, lubisz ekologię, lub, lubisz pływać.
Tak, uwielbiam ogólnie wodę, wszystko co jest z wodą związane.
Dobrze, no to przejdźmy do naszego e, konkursu. Przejdźmy do naszego konkursu. E, popatrz, e, są tu różnego rodzaju e, kolory. Kamera to widzi, ty tego nie widzisz. E, pewnie się domyślasz, zastanawiasz. I teraz tak, szybko. E, mamy tu kolor zielony. E, kolor zielony, pojemnik koloru zielonego. E, co to e, może być? Co to może być?
E, Szkło kolorowe na pewno.
Szkło kolorowe, dokładnie.
No, proste pytanie, prosta odpowiedź.
Szkło kolorowe, dobrze, świetnie. A teraz mamy tutaj niebieski, niebieski papier.
Papier.
Papier zwany inaczej makulaturą, dokładnie.
Makulaturą.
Czyli wrzuć coś na środek.
Całkiem fajna tekturka.
Całkiem fajna. E, dobrze, a teraz e, tutaj zobaczymy kolor żółty. Kolor żółty, plastik. Czyli mamy tutaj plastik, tak zgnieciony plastik.
I bez nakrętek.
I bez nakrętek. Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie. A to dla ciebie właśnie ekotorba, którą możesz sobie tu przygotować. I to jest jeden z elementów właśnie ekostrefy. Dziękuję ci serdecznie.
Ja również.